Był to zwykły dzień. Na polu pełen pszenicy. Świeciło słońce. A ze mną jest Pawcio.
Za Republikę!
Loki, która się topi.
Ból, ból, ból.
Eee, I Ender.
Tak.
Wybuchajcie.
I właśnie Happy, który tam, o, skacze. O.
O, witaj się.
Widać cię.
Króliczek Happy.
Ej, ale Green, ja czekam na jakiś morał tej historii, bo zacząłeś od był sobie dzień i, i nie skończyłeś, do czego to zmierzyło.
Checkpoint, to jest drugi checkpoint.
Ale właśnie nie dasz mi
Czekamy na puentę.
Na morał.
dokończyć.
Czekamy na puentę.
Był zwykły dzień, dopóki...
Właśnie
Był
Ja czekam na
dajcie
zwykły dzień,
morał, no.
dokończyć.
dopóki my się nie pojawiliśmy.
Dajcie dokończyć, bo właśnie przecież jeszcze opowiadam.
Dobra, dobra, no dawaj.
Przecież opowiadam dalej.
Ale Green, ty nie umiesz mówić.
A był z nami Happy.
Żu... No.
I...
Króliczek Happy.
I... Ktoś nieznajomy polujący na nas. A nasze zadanie na dzisiaj, aby uratować swe życia, to jest zebrać jajka wielkanocne.
What the fuck. Brzmi jak typowy R P G.
Ej, rel. W sumie dwa, dwa za wykonanie, dwa za kreatywność.
Trochę tak.
Ale jeden za, albo zero nawet za tryb, który wymyślił, bo...
Osiem... No, ale w sumie osiem za to, że to nie jest intro z dwa tysiące szesnastego.
Ej, ale, ale powiem tak.
No, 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 dobrze, dobrze.
Ale, ale dziesięć punktów za to, że pojawiła się taka postać jak Ender.
Witam.
O, witaj, Shermanie.
O, siema Sherman, tutaj mamy dla ciebie misję.
Jeszcze się zała- załapałeś na intro, więc e, jeszcze z
Mamy traktor.
Mamy, mamy traktor
nami jest e, Sherman.
Mamy traktor dla
Sherman.
Tak.
ciebie.
Mamy traktor.
Taki, taki, taki ładny czerwony, taki szybki.
I będziemy grać. E, nie da co mi powiedzieć.
Mamy... Mamy...
Niemiecki.
Ile nie damy.
McQueen.
To widzimy się na gierce. Bajo.
Ale nie mam snapa.
I właśnie zaczynamy gierkę.
Jeszcze co?
Me and my monkey.
Jeszcze nie mam snapa, jeszcze jeszcze nikt nie przekonał.
Monkey does it, coś tam.
Witajcie widzowie.
A to jest ta gra.
Tak.
Co my gramy?
Eee,
A tu nie widać, a tu nie widać
Szukanie jajek.
jajka.
swojego
O nie.
Aby uratować.
tego. Ta mapa się nie... Mapa się ledwo przydaje.
Grinch Simulator jest lepszy, imo.
No, ale co zrobić?
Lepsze jest chodzenie do domu Greena i zapierdzielanie mu jedzenia.
Koszty.
Ej, rel.
Ej, ale imagine mieszkać blisko Greena, nie?
Czy coś tu robisz, Ender?
Imagine. Eee,
Mam najbliżej, ale nieważne.
nie, nie masz najbliżej akurat.
Jak nie działa.
Jak już... Loki ile? jedenaście?
No, w jednym miejscu mi się zrespiły.
Oho!
A mianowicie Loki, na tym kanale jesteś jako najbliżej.
No bo są takie miejscówki.
Ale ogólnie nie jesteś.
Dobra, przeprowadzam się dosłownie pod, do piwnicy Greena i wtedy
Który ma najbliżej?
A mianowicie Naxty ma,
będę najbliżej.
Trze-
ma najbliżej.
Trzeba...
Do kogo?
S-
Do mnie.
Ile bloków?
Nieprawda, bo ja też mam teraz.
Mm, Nie, Naxty i przecież Naxty w Zielonej Górze.
W Zielonej Górze, dwie godzinki jestem w Zielonej. Nawet mniej.
Trzeba zdoksować Greena, Imo.
Nie.
A więc widzowie, Greena I P to...
Ej, Green...
<laughs> Tymczasem TeamSpeak.
No.
Tym, ale, ale
<clears throat>
Grina adres to!
TeamSpeak nie pokazuje.
Ale wiesz, jak ma się kon- ja znaczy, no jak ma się kontakty u niektórych osób, to można mieć.
No tak, no tak, akurat nie.
Całe szczęście, że ja tych kontaktów nie mam.
Wiesz.
<laughs> Jeszcze.
Nie, nie jeszcze. Nie mam.
Kto mnie pi...
Całe szczęście.
Sherman! Ja myślałem, że te jajka są do zbierania z, dal... z dużych odległości, a one są po prostu do bicia innych.
Serio?
No.
Kurna, spadłem.
Tak.
Do spowalniania zwłaszcza.
Siema. Spadłem.
Shit, gdzie jeszcze nie był?
Sherman, wypierdzielaj.
Nie wiem,
Nie!
U mnie w domu?
czekaj chwilę.
Mhm.
<laughs> Co?
A u ciebie?
Ała! Sherman!
No.
Nie, nie, wolałbym się nie przychodzić.
O nie, ja mam bardzo zły, kurwa, żart, jak Loki wygra.
Zostawcie mnie.
Sherman wypierdzielaj.
Dawaj.
Nie, jak Loki wygra. Jak wygra.
W końcu kobiety coś osiągnęły.
Czemu?
Nie.
Ja jesteś niemoralny.
Nie. Nie.
Nie, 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 mnie nie ma tutaj.
Nie. Nie. Ender.
Chciałem coś powiedzieć gorszego, ale to nie przeszło.
No, no.
Ja też mam coś gorszego, ale dobra.
Bardzo lubię kobiety.
Ender kopuje się.
Yy, zwłaszcza dla...
Coraz bardziej.
No.
Ale na szczęście nie wygram, jakiś long long wygrywa.
Przecież, przecież, przecież Ender już, już jest na czarnej
Ender, powinieneś powiedzieć, że lubisz chłopców.
Kurwa.
liście do, do zabicia.
No.
No, jak długo?
Jak to na czarnej?
Nie no, odwala mi, bo tak dawno nie byłem na nagrywce.
Jezu, czarnej to jest... To lepiej, tak?
Ej, uważajcie też, co mówicie, bo mi się nie chce aż tak komentować.
Nie, najgorsza.
<laughs>
<laughs> Nie chcę mi się montować tego filmu.
Będziesz... Be, będziesz pikać, trudno, będziesz pikać.
Aż tak. Słuchaj. Ja montowałem ostatni odcinek.
Dobra.
No i?
Nie było ani jednego.
Już.
Wow, jakie osiągnięcie.
Ej. Dwa lata.
Czemu nie ma tu żadnych jajek?
Dwa lata mnie nie było na nagrywce, więc muszę się tego trochę popowiedzieć, jakichś niemiłych rzeczy.
Chodzi, że zbyt długo.
Nie, żartuję.
Ej, real, ja tak robię.
<laughs>
Jak chcesz, żeby cię usłyszeli, to muszą cię zapamiętać.
Idzie.
No tak.
Więc trzeba być kontrowersyjnym. Tak działa YouTube.
Ach.
Ile wy macie tych jajek?
Mało.
Nie wiem, mało.
A dobra, dobra, nieważne, wcale ja tak nie mam tak mało.
Gdzie są te jaja?
Nie ma.
Zabrał.
Za- Masz wszystkie jaja?
Ale mamy jaja.
Ej, ale to jest, to jest stricte do
No, ja mam takie dwa.
Ale te jaja się nie pojawiają, one, one są po prostu postawione na mapie od
No i co? Tak,
One
początku, tak?
tak.
ta, one się tak.
I właśnie na początku, na pod koniec, jak jest sześćdziesiąt sekund, mapa jest użyteczna dopiero.
Bez sensu trochę.
Więc pozdrawiam. Drugie miejsce.
Szóste.
Kurczę, czwarte.
Pierwszy.
Babciu wygrał? O Jezu.
Nie, czekaj, nie! Kto tu
Trzecie.
No trzecie ma.
oglądał?
Masz trzecie, masz trzecie,
Masz
Aha, ja,
ale oszust, ale
trzecie.
myślę, ja, my, a ja myślałem, że są zmienione niki.
oszust.
Oszust, oszust.
Ale oszust.
Nie, nie ma. Co ty?
Babciu wygrał jest.
A.
Oszust.
Aha.
Ale cheater.
Good to know.
Boże, wstydziłbyś się.
Mm, dobra. E, mini lag w wystartowaniu. Bo coś innego ogarniałem. O nie, tu jest Itachi.
A nie, czekaj, którędy to?
Och no. Idealny dla zbierania jajek. Kto, kto wie, ten wie.
<laughs> Nie, Green. Takich nie mówmy lepiej na.
Nie rozumiem.
E, kto oglądał Fillera?
Czy ktoś mógłby mi to wytłumaczyć?
Kto oglądał Fillera z Naruto, ten wie.
Proszę mi wytłumaczyć ten żart. Jestem pewien, że cała widownia tu go doceni.
A mianowicie...
No po prostu i taki bardzo lub... <laughs> No mów, mów.
Nie, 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 nie. Po prostu Itachi w Fillerze e, gotował jajka. E, a...
<laughs> No, kontynuuj.
Nie, po prostu mnie to śmieszy.
No, opowiadaj.
Mnie to śmieszy po prostu.
No właśnie.
Mnie to śmieszy.
Opowi- opowiadaj.
A... Nie, nie pamiętam dokładnie, jak to było, ale pamiętam, że chyba to było jakieś genjutsu e, na Sasuke i Naruto, że byli na tej patelni.
Po co się skupiać na grze?
Pozdrawiam. Z tymi jajkami. I dyky. Co tam się działo?
Nie, ja po prostu się kiedyś widziałem po prostu coś e, i taki po prostu ro robił jajka. Próbował zrobić jajko na patelni.
A to nie było, to nie było Tsukuyomi.
Nie, e, nie, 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 nie. E, to był filler, sto procent.
Ta.
No ty jak się czujesz, Loki?
E,
Co tam u ciebie, Loki?
Ale dobrze.
Sherman zjeżdżał ode mnie!
Z tymi tematami.
Stary mnie goni!
Próbuję się wyłączyć.
Z jajkami!
Jakby.
Mm.
Hej!
Próbuję się wyzerować.
e, to był e, filler, jak e, nie było Madary.
Niech się rozgadują, niech się rozgadują.
Po prostu, you know.
Ender, powiedz nam może swoją historię życia, jak tutaj trafiłeś.
Dokładnie.
E, generalnie jestem bezdomnym alkoholikiem.
Ty Ty też?
Nieprawda.
E, Green mi obiecał, że wspomoże mój nauk za to, że tu przyjdę.
Cii, ej, te, tego nie, nie miałeś mówić.
Mm, e, a, przepraszam, przepana, nie bij. E, I no... Um,
Ej, ale przynajmniej już bezdomny nie jest. Po prostu, po prostu został alkoholik.
No właśnie.
<laughs> po prostu jestem alkoholikiem.
Same plusy.
Babcio, babcio, babcio.
A!
I no...
Papcio, papcio, papcio.
Papcio, papcio, papcio. Dlaczego to brzmi, jakby to kura robiła?
Dodatkowo chciałem... Chciałem dodać, że, że Green jest...
Zgadnij.
Green będzie wielkim Minecraftowym youtuberem jak Stu.
Ej!
<laughs> Dobrze, dobrze, Ender.
Dobrze.
Ale ja chcę usłyszeć, co chciałeś powiedzieć wtedy, kiedy ja wygram niby.
Pasowywuję się.
Ja to, ja to chcę usłyszeć, Ender. Ja, te, ja tego nie zrobię.
No to to wygraj. Ale to Green chciał powiedzieć.
A, Green, Green.
Gry się powiedzieć właśnie.
No.
Aha, mylisz mnie...
Ile?
Mylisz mnie z Greenem.
czterdzieści dziewięć.
Przepraszam, Ender, ale bardzo podobne osobowości.
Uch.
No.
Ja po prostu jestem pijany na nagrywkach.
Słuchaj, Ender. Ender, słuchaj.
No nie?
Obydwóch jesteśmy w końcu byłymi patronami Michała.
Dlatego mówię, że podobni.
Nie znam żadnych Michałów, to są pomówienia.
Michała Poznańskiego, dokładnie mówiąc.
Yy, kogo nie znam żadnych, ja się do niczego nie przyznaję.
Ha.
Ta kokaina nie była moja.
Ehem. Co?
Co?
To, to nie było, to nie. <laughs> Jestem niewinny.
Ktoś coś mówił? Bo ja nic nie słyszałem.
Jestem niewinny.
Tylko nagrywka nagrała, nie?
To tylko nagrywka.
No.
Tak tylko
No.
Ej, ma, macie, macie siarkę na skupie może?
gram.
Nie mam obsydian. To podobno.
Nie, ale ja, ja teraz tak mówię serio. Macie siarkę?
E, ja mam proch strzelnicy.
Ja
Chcesz?
Siarę można,
mam...
Kurwa, ale siarkę, nie proch.
można zrobić.
Ja mam dwieście pudełek po zapałkach harcerskich.
Ale ja mam tylko proch strzelnicy.
Jakbyś chciał. Nie pytaj.
Eee,
Siarę można zaraz zrobić, pamiętaj.
ile z takich pudełek, ile z takich pudełek jesteś w stanie siarki wyciągnąć?
Nie wiem, z...
E, mało.
z yy...
Jakieś trzydzieści gram.
A ile, a ile, ile gram jest potrzebne, żeby je, jebło kibel w powietrze?
O, Loki.
pięć.
Ale zależy czego gram.
Jest Loki?
Pięć. No siarki, siarki, no.
E, pięć, ale też musisz dodać innych składników, aby to je było dobrze.
O, Ender, ale super skina masz.
A tak czystej siarki?
Czystej siarki tak z pół kilo.
Pół kilo?
No.
Puh.
<laughs> Tego tak nie zdobędziesz, panie.
W sensie nie, bo u nas na chemii jedna babka mówiła, że ten, że uczniowie dali koledze siarkę, kazali mu wsypać to do kibla i prawie mu porcelana rozwaliła nogę.
<laughs>
W sensie dosłownie prawie mu odcięła.
Czekaj. Serio? To e, nie, inaczej, jeśli ma rozwalić kompletnie kibel, jeśli ma rozwalić kompletnie kibel, to ma być pół kilo.
Mhm. No bo du, du, dopóki byli, wiesz. Mm.
A jak tak po prostu o ma rozwalić, tak o, tylko.
Mm. W sensie, no mówię o rozsadzeniu, nie?
Takim normalnym rozsadzeniu, a nie y, pierdolnięciu całkowitym, y, to tak, nie wiem, max sto gram. I think.
Ender, ile za te pudełka?
<laughs> Wiesz co? Zależy w jakiej w, w naturze?
Ja myślę, że pani, na, nasza kochana e, pani, e, pani dyrektor będzie bardzo zadowolona z tego, co zrobimy z tym.
W jakiej płatności? O Jezu. <laughs>
Ja nie odpowiadam za...
Mamy tutaj dowody w razie W. <laughs> Na babcia.
E,
Ale kaczucha we mnie rzuca.
ale z ciebie sześćdziesiąt.
Pik.
Kaczuch, kaczucha we mnie rzuca.
Jakiś sześćdziesiąt, ale pamiętaj, że to się nagrywa, więc może to być wykorzystywane przeciwko tobie.
Babcio, sam robisz na siebie dowody.
No właśnie.
Sam byłbyś kryminalistą.
Nie no. Nie no, żartuję.
Kaczucha mnie pobiła.
Tak, tak.
Jaki kaczu.
Ale wiesz, możesz zaoszczędzić i możesz po, y, y, pomieszać y, z innymi wybuchującymi składnikami.
Popatrz na taba.
Green, ty też na siebie robisz dowody.
Tak, Green też robi na siebie. I Green problem jest taki, że teraz robisz dowody na, na mnie i na siebie.
Nie będzie mógł opublikować tego filmu. Za dużo tutaj jest.
Y, nie wiem, o co wam chodzi.
Nie, jakby wszyscy wiedzą.
Trzeba będzie, ja myślę, ja myślę, że trzeba będzie dodać po prostu u, uwaga, ten film, ten film jest zrobiony w celach humorystycznych.
Jest to w celach humorystycznych.
Tak.
Bo tutaj...
Bo powiedz sobie szczerze, który nasz film jest zro- zrobiony w celach humorystycznych?
Pamiętajcie,
No właśnie.
Eee...
nie przychodźcie na... Nie...
E, słuchaj, słuchaj. E, odpowiadając na twoje pytanie, Hetty, e, każdy nie jest zrobiony oprócz ostatniego.
No.
Bo tylko w ostatnim był napisy.
A, no tak, bo w żadnym nie dodałeś.
Nie przychodźcie na Bydgoski Dworzec siedemnastego czerwca o godzinie dwunastej cztery.
E, słychać jego e, bardzo sadystyczny śmiech, więc on mówi prawdę.
<laughs>
Kurczę, jestem w ostatnim rankingu.
Haho! Klub przyjaciół Greenwolfa!
Jest na
Witaj.
Nie.
Czy to jest mysi sprzęt?
E, to nie jest taki misi sprzęt, jak Larry miał na biurku, nie.
Wolałbym. Prawda.
Ale ty masz mysi sprzęt!
Ender, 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 muszę ci coś pokazać.
O nie.
Hihi!
Chodź tu. <laughs> Jak gagani.
Ale fajnie by było, gdybyście się podzielili tym, co bierzecie, nie? Tak.
<laughs> Bierzemy tlen.
<laughs> Hej.
Ja się tlenem dzielę.
Właśnie, ja też. Loki, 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 Loki. Podzielę się.
Mój tlen!
Poczekaj, stój, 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 Loki. Podzielę się.
Trafię.
Kurwa. Nie zdążyłem.
Trzeci.
O.
Ej, bez kitu kaczucha.
Właśnie kaczucha mnie bije, a nie to happy.
<laughs>
Kurwa.
Ja się biję z kaczuchą.
Tutaj jest jajo!
<laughs> Dosłownie się z nim biję.
Ajajaj.
Ale ten odcinek jest bardzo humorystyczny. <laughs>
Mm, oj tak.
Mm.
Ten cel jest stworzony w takich celach humorystycznych.
Ale szczerze, ja teraz będę w każdym odcinku <laughs> dodawać tamte napisy.
No tak.
Przyda się.
Jakby trafiałem dzisiaj ludzie do tacy na nagrywce, to gadają takie głupoty.
Tak.
Da, imagine, na, tacy ludzie naprawdę, nie wierzę czasem w nich.
Ja. Jezu, no
Tak jakby byli
Jak tak można?
real.
bardzo napierdoleni.
Jezu, ja, jak można nie być, być niemiłym dla kobiet, co nie?
Tak.
No właśnie, jak można poruszać niewygodnie politycznie oraz jakby społecznie tematy?
E, posu- Ej, w ogóle teraz się skapłem. Dlaczego tak tyle mówi Ender?
No. <laughs> Dlaczego?
Bo nie ma tutaj lalki.
Nie no, przy niej bym jeszcze więcej gadał. Ale tak szczerze to po prostu dawno mnie nie było na nagrywce. Wiem, że tęskniliście widzowie. Napiszcie w komentarzach hashtag większa płaca dla Endera. Yy, bo mi nie płacą i nie przychodzę.
Zaraz będzie zniszczona.
E,
Hashtag wolna wola dla Endera.
Hashtag wolność dla Endera. Hashtag, hashtag wypuśćcie Endera z piwnicy.
Hashtag łańcuchy dla Endera. Nope.
e, e, hashtag
Dobra,
Hashtag,
wypuśćcie Endera z piwnicy
pamiętaj też napisać, jaka jest wasza...
hashtag, rów, hashtag równość dla Altworld Studio.
Larry.
Ej, widzowie, napiszcie też,
Jaka równość? Co to równość?
Dlaczego?
napiszcie też, jaką najbardziej lubicie postać, w którą się wczuwa Ender.
Dlaczego?
No właśnie. Czy wolicie Myszkę Miki?
Dziecko.
Yy, czy może jakiegoś przeciętnego Polaka, który nie lubi kobiet?
Meksykanina. Thanosa? A, tak.
To też jest bardzo sławna postać. Jest też Shrek. Yy, jest Meksyka...
Meksykanin, Thanos.
Meksykanin to nie ja, to są pomówienia.
A, no tak.
No, Meksykanie to nie.
To nie ja... To ja nie, to nie ja popełniłem te zbrodnie wojenne w Kardżykistanie w dziewięćdziesiątym szóstym.
No właśnie.
To nie ty masz swój kartel.
Yy, tak, to nie ja prowadziłem ten kartel.
To nie byłeś ty? To mój kart.
Nie wiem. Te, ta oranżada w proszku nie była moja. Panie władzy.
E, co, jaka oranżada? Przecież... E,
Jaka oranżada w proszku?
Chyba jakaś orężada?
e, co?
No oranżada, taka.
A wciąż co zrobiłeś z orężadą?
Eee...
<laughs> Babcia, pochwal się, ile kupiłeś ode mnie.
Mam, za, mam prawo za, mam prawo zachować milczenie.
I plead the fifth.
Właśnie e, zostało ci te prawo odebrane już dawno temu.
Kurde.
Jesteś na nagrywce u Greena, musisz wszystko powiedzieć.
No właśnie.
Co sądzisz, co sądzisz o obecnej sytuacji politycznej?
Eee...
E, shut up.
Ja myślę, że ta oranżada w proszku była...
Przeginam, przeginam.
Ja sobie ją rozpuściłem, ona w miarę dobra była.
Ej, co, co, co myślisz, babciu, o obecnej sytuacji orężady?
To dobrze. Co myślisz o obecnych na tym, na, jak to się nazywa?
W tej sytuacji oranżady?
Mm, stock market, jak to jest?
To by to ostatni.
Mm.
Nie wiem, ta mapa jest jakaś dziwna. Jest gorsza. Nie mogę trochę jej znaleźć. Albo dobra, jestem głupi.
No, gdzie tu jest wyjście?
Green, popatrz na tabelę.
O kurde!
O nie, Ender mnie przegonił. Najgorzej.
Ej.
Hmm.
Ej, nie, ej, nie, Ender, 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 daj wygraj Greenowi, daj wygraj Greenowi.
Aha, tutaj jest tyle jajek, ale ich tutaj nie.
W następnej gierce się daj wygraj Greenowi, albo w tej.
Czemu?
I wtedy powiemy jedną rzecz.
No to w następnej.
Zielony.
Nie, jak to powiecie, to yy, wypikam to.
Green.
Ej, jo, Green, Green. Zrób sobie intro, w którym się śpiewa zielone, zielone.
Green, mówisz? Mówisz? Mówisz, że jak to powiemy, to to wypikasz, tak?
Nie.
Zielony
Bez kitu.
Ej, jo.
Ja, ja już,
Okej, e, przepraszam, że ich wyciszyłem, bo już wiedziałem, że coś takiego nastąpi, e, ale już e, będzie ich słychać na nagraniu.
i nie zacznie jej płacić.
A wiecie co? <laughs> Ja myślę, że niebieska lama, niebieska lama.
Niebieska lama. Za, za Republikę.
Za Republikę to jest... Taki ma dobry strój, co nie?
Republika.
Tak, tak.
Dobry strój Republiki.
No.
Mm, mm. Dobra, I think to będzie ostatnia.
I to zamyślenie.
Green jak stara się ignorować. <laughs> Green nie wychodzi ci.
Mhm.
Green, wygraj. Nasz ty ukochany.
Mam wygrać, mów.
Go... Go... Gojo, Gojo, Gojo.
Republikancie.
Zielony Gojo.
Ach, ależ ja was, ależ ja was nienawidzę.
Ender, pierdolnę ci.
Zielony Gojo.
Wiemy, Green.
Nie no,
Ale wyż, ależ my ciebie też, Green.
Cześć, Sherman. Pa, Sherman.
<laughs>
Padaj, bo cię ukatrupię.
Czemu, czemu to jest jajko Unii Europejskiej tak w sumie? Takie niebieskie z żółtymi kropkami.
Czy ty...
Co ty, co ty brałeś?
<laughs>
Oranżadę.
Boże,
E, Larry, jeśli to oglądasz, e, wiesz co zrobić Enderowi.
zielony Ender, zielony Ender. Ej, widzieliście kiedyś zielonego Endera?
Ja myślę, że płukanie żołądka.
Endera?
zielony Ender, zielony Ender, zielony, zielona oranżada.
Ej, robimy z...
Oranżada z Endera.
Oranż nie jest.
Ej, farbujemy Endera na zielonego i wtedy jest...
Będę sprzedawał to na swoim OnlyFansie.
Co?
<laughs> Co?
Co?
E, mam nadzieję, że Larry, z Larry się dzielisz e, przychodami.
Nie. Nie dzielę się. Jakby ona, jakby ona wiedziała.
Słyszałaś, Larry.
Już teraz będzie wiedziała.
Ale ty wiesz, że ona to ogląda.
Skąd wiesz?
Bo specjalnie podeślę.
O chuj. Zielona oranżada z Endera już teraz za jedyne siedem osiemdziesiąt dziewięć.
Za miesiąc.
Mało się cenisz, Ender, mało się cenisz.
Bez, bez watu.
<laughs> Bez watu.
<laughs> Bez watu.
Ender, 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 mandle się coś.
Nie?
Pierdol.
Tak.
To mi nic o ekonomii nie mów, nie, teraz. Ja będę mieć poprawę, będę
Nie znajdziesz mnie, Ender. Ukryłem
Będziesz mieć
mieć
się.
wykłady.
potem jeszcze z niemieckiego poprawę, potem jeszcze z baroku, z polskiego, to jest, nie przypominaj mi o tej ekonomii.
Ender, zostaw mnie.
Jak co, to zapomnę.
Pomocy.
Przynajmniej nie piszesz dyktanda. <laughs> Habi. Nie ma, nie trafisz mnie. Jestem... I'm a god in Minecraft Manhunt.
On jest, on jest boskim goblinem.
Jestem, ale ze mnie boska oranżada.
I tuman.
Bosko rywiada goblin. Ender.
Plus one y, do Shermana wypowiedzi.
Nie no.
Plus one.
Plus idiota.
One for all.
Mm.
Czy coś, jak już robimy nawiązanie do anime. One for all.
Jeszcze raz powiesz Gojo, to wyśpiewam litanię łacińską wobec ciebie.
Ja myślę, że full counter.
Stary
Ej, bez, ki- ej, bez kitu są takie niebieskie z żółtymi kropkami.
One for all?
Będziesz wtedy musiał niestety weryfikować.
Ender, nie wiem, czy braliśmy to samo, czy ty nic nie brałeś, ale są jednak takie.
<laughs> Unia Europejska.
Unia Europejska.
Nie no, może lepiej.
E, Ender, co dorzuciłeś e, e, Pawciowi?
Czemu Loki tak parkurujesz?
What?
Próbuję cię trafić, a ty się odbijasz od fontanny, kurczę.
Serio?
No.
Ajajaj, no cóż za...
Ajajaj.
Bo Loki jest najlepsza. Lepsza nawet od ciebie.
Ajajaj.
A, widzisz, Ender w końcu.
Ajaj.
Aj, aj, aj.
Jaj.
Jest na pewno lepszą stalkerką ode mnie.
Aj, aj, aj.
Nie, bo akurat
Najpierw, me najpierw
Aj.
akurat ty, akurat ty i twoja dziewczyna właśnie w tym przebijacie.
Messenger, teraz Snap.
Loki akurat. akurat.
Co? Ale czemu nagle mówimy o... co?
Dobra, dobra, e, stop it. Stop.
Przecież Loki to nie jest... co?
What? E, ale stop, stop.
Unia Europejska.
Aby, e, no, nie, no. E, to kończymy.
Tu, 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 tu.
I tym pięknym akcentem Endera e, kończymy dzisiejszy odcinek.
Tu, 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 tu.
E, ze mną był Sherman.
Witam.
E, była Loki.
Hej!
E, był Stupid Forever, e, Shadow Flash, e, Happy.
Chciałbym wypowiadać moje stare niki. I narka.
Jest. E, Ender.
Papatki całuski, widzowie.
Śpiwór.
Kiedy, kiedy urodziny?
Wybuchajcie.
Bullshit.
I byłem ja. Bajo!
To jest za, żeby zgasić Endera.
Bajo.